Dzisiaj mamy przepiękne podsumowanie mojego ostatniego miesiąca, jeśli chodzi o paczki, a uwierzcie mi, było naprawdę, naprawdę grubo. Jest kilka takich kart, po których niektórzy mogą odczuć, no, ból dolnej części pleców. To napiszcie w komentarzu, co ciekawego wam wypadło z wszystkich paczek, które otwieraliście. A teraz przechodzimy do odcinka i, moi drodzy, sława Ukrainu. W komentarzu podepnę wam kilka zbiórek, które zbierają na pomoc dla Ukrainy, także jeśli ktoś z was ma jakiś wolny fundusz, no to każdy pieniądz najprawdopodobniej się przyda, także wbijcie. Zależy oczywiście, jaki posiadacie budżet i na pewno te pieniążki nie pójdą na marne. Mega dziękuję. Sponsorem kanału jest FUKSIARZ, który przygotował dla was specjalną ofertę i bonusy dla nowych graczy. Link w opisie, Fuksiarze. Oferta dla osób pełnoletnich. Wszyscy wiedzą, że z tych paczek bardzo często nie wypada nic ciekawego, ale to jest paczka u mnie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w stylu Pokémon, czyli od najgorszej do najlepszej karty przelecimy sobie po prostu przeskakując z karty zawodnika na kartę zawodnika. Posłuchajmy. Oj, to jest dramat. Oj, to jest dramat. Najgorszy to jest 8-5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni. A na chuj mnie ten kaktus. Naprawdę.
Tyrusek. 2 złote. Pamiętasz?
Zapomniałem o tym.
Witam, ejo, tutaj piosenka Wyborowe ogórki. Każdy lubi, każdy popija. Wyborowo, wyborowo, jak ty pięknie pachniesz.
Dobra, dwie paczki za 100 koła, zobaczmy. Czy coś ciekawego wypadnie z tych paczuszek? Fajnie, jakby dał jakieś walkouty. Okej. No dobra, to Sadio Mane. Lewe skrzydełko. Okej, jest 8-9, jest walkout. Do przepałki. Gdzieś tam na pewno się chłopak nada. Trzy walkouty, o, proszę bardzo. Druga paczka za stówę. I drugi walkout, proszę bardzo. Włochy, bramkier. O, i 89 kolejne. Proszę, jak ładnie. Dwa walkouty miał być. No i się na pewno przyda gdzieś tam do jakiejś paczuszki z ikoną, czy coś w tym stylu. Będziemy słyszeli, czy jest to walkout duży, czy jest to na przykład walkout mały właśnie teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest cross w duplikacie, ok. 27, 28, 29, dwa walkouty. 30. No i dobra. Zobaczmy. Dobra, jest walkout jakiś. Anglia, napastnik. Kwadratowa szczena, proszę bardzo. Jest 90, a więc imo git. Zanim, moi drodzy, przejdziemy do dalszej części paczek, kilka typów ode mnie na ten weekend. W ten weekend, moi drodzy, mamy kilka naprawdę ciekawych spotkań, takich jak na przykład Lechia Gdańsk z Wisłą Kraków, Liverpool z West Hamem, powiedzmy, Nicea z PSG oraz derby Manchesteru, na które ja osobiście postanowiłem wytypować. Każdy z tych zespołów dostanie co najmniej Dwie żółte kartki. Derby Manchesteru rządzą się tym, że tam jest zazwyczaj po prostu napięta atmosfera. No i ja też stwierdziłem, że po prostu muszę w to pójść. Napoli z Milanem i jest to spotkanie, w której oba te zespoły walczą o mistrzostwo Serie A. Dlatego ja tutaj postanowiłem pójść w to, że oba zespoły będą na tyle zaangażowane w to, żeby wygrać to spotkanie, że co najmniej jedna bramka wpadnie po obu stronach. Elche Barcelona. Barcelona ostatnio fajnie się zaczyna odbudowywać, zaczynają grać fajną piłkę, są ofensywni, są groźni przede wszystkim. W tym momencie ja postawiłem na to, że FC Barcelona wygra w tym spotkaniu do zera. Na to jest kurs 2,30. Liverpool z West Hamem. Tutaj również poszedłem w to, że oba zespoły strzelą gola z tego względu, że Liverpool to jest wicelider. West Ham walczy o to, żeby dostać się do top 4. Jest to dość ryzykowny kupon, powiem szczerze, z tego względu, że mamy 4 spotkania tutaj, ale ja stawiam na to. No i wydaje mi się, że są naprawdę duże szanse na to, że te 1272 zł po weekendzie będzie moje. Ale w sumie pod jakąś przepałkę. O, walkoucik. Francja. Napastnik. Yo! No to nie... No to nieźle, nie? No. O, no to nieźle oddało, widzę. <laughs> Jaka gówniana paczka. I Kylian Mbappé, nie wierzę po prostu. Niech stracę na tym kurde SBC, proszę bardzo. Paczka z ikoną Prime. Chcesz otworzyć paczkę z ikoną? Dawaj, otworzysz. Proszę państwa, robimy milf paka. <laughs> Milf pack dla widza. Oj, jakiś Jairo Litmanen chyba. Muzyka jakaś leci. A nie, coś syczało. Czy Milf Pack oddaje, proszę państwa? Jak wypadnie tutaj karta powyżej miliona, to nasz syn będzie dobrym piłkarzem. O Jezus Maria, co to jest? O Jezus, co to jest? No i chyba nie pogra w piłkę nożną, na to wygląda. Przynajmniej zaoszczędzimy na szkółce. <laughs> Pełnym składem Silverów udało się zrobić kwalifikacje, jeśli chodzi o FUT Champions. I w tym momencie udało mi się zrobić 6 winów składem Silver, który wygląda właśnie tak, jak widzicie teraz. Powiem szczerze, to jak działa handicap w tej grze, to jest totalnie popierdzielone, bo trafiałem na składy, gdzie jest Neymar, gdzie jest Mbappé, Nazario, jakieś karty Toty. Trafiłem na skład, gdzie było 5 kart Toty i finalnie ten mecz wygrałem, gdzie ten ziomeczek, który jest na bramce u mnie, czyli widzicie, zwykły base Silver SR, bronił niczym jakiś, powiedzmy, Lev Yashin w wersji Moments, nie? Jeden z trzech na początek, zobaczmy. Lewandowski, Walker Peters 8-4. Zobaczmy. Robercik, czy to będzie on? Jest! Jadon Sancho! Proszę bardzo. Pod składzik United. <laughs> Haha. Jak najbardziej. Jeden z trzech zawodników o overallu minimalnie 84. Dajcie mi to. Si! Pokażcie mi to Cristiano. Marco Verratti 89. Wejdź, zobacz, za chwilę wejdziemy. Chwila. O! O! Wow! Wow! Wow!
Witam, Abedi Pele. Siemano, siemano. Uszanowanko. I teraz, proszę państwa, 3 razy 85. Portugalię i Ronaldo. Dobra. Anglia, lewe skrzydełko, Manchester City, Jack Grealish. Proszę bardzo, miał być tylko Doku, a jest Jack Grealish. Wydaje mi się, że jest okej. Przyda mi się ta emotka taka, wiecie, okej, nie? Ta co jest taka... Dobra, ikona nie oddała, ale paczki oddały, nie? Paczki oddały. Ja pamiętam jak <laughs> kiedyś na wiosce byłem. <laughs> U mojej ciotki, moja ciotka to mieszka w takim miejscu, że tam jest ogólnie tak bardzo słowiańsko. I babka zawsze mówiła: Dawid, uważaj, bo w gówno depniesz. Nie, nie w gówno, tylko w gówno. Przez ły. A ja mówię, dobra, będę uważał na to gówno leżące na ziemi. <laughs> Paczka Ultimate, proszę bardzo. Patrz! Wow! Wow! <laughs> To jest wymienna Nie, to nie jest wymienna, to jest wymienna? To jest wymienna! Ja pizgam! Ole oddało! Jo! <laughs> Ej, to jest paczka Ultimate! No to niezłe gówno! No to niezłe gówno! Cruyffik wymienny chyba wjechał. Poka to, poka to, poka to, poka to, poka to, poka to, poka to. Poka to i to jest paczka wymienna! Do tego Ibanez. Ale! 3 miliony tako. Tako, pa. Otwierasz paczkę i... Proszę bardzo. Widzę, że rozmowa o głównie oddaje, więc ewidentnie tutaj trzeba ten... Trzeba chyba częściej o głównie rozmawiać. Czekaj, fikoła teraz robię z krzesła. Ale jadą, ale jadą.